Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie dzisiaj na taki już w zasadzie wakacyjny odcinek. Jestem wakacyjnie ubrana, ponieważ będę szukać idealnych sandałów na wakacje. Zacznijmy od tego, że linki do wszystkich butów jak zawsze znajdziecie w opisie. Celowałam w buty ze skóry albo jakieś takie, wiecie, wyższy, z wyższej półki, które pomimo tego, że są syntetyczne, to być może będą wygodne. Jeszcze niektórych z nich nie testowałam, nigdy nie kupowałam, więc też nie mogę się wypowiedzieć. Natomiast są tu też moje ulubione marki, także zobaczymy, czy coś dziś ze mną zostanie, a chyba zostanie. Zacznę od Nine West. Mam tutaj rozmiar czterdzieści. Sandały bardzo mi się spodobały na stronie. Tak na stopie to już nie aż tak bardzo, natomiast na stronie mnie zachwyciły. Tutaj macie materiał, takie a la płótno i mi się wydaje, że to płótno się będzie brudzić, no bo tak jest po prostu z płótnem. Wiecie co, ja też bardzo rzadko kupuję sandały takie na płaskiej podeszwie. Sprawdzałam w historii moich zakupów. Ostatnie sandały kupiłam siedem lat temu. Także mam aktualnie trzy pary sandałów, bardzo wygodne, ale wiecie, już po siedmiu sezonach wszystkie są takie lekko zużyte. No nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Ta skóra już nie jest taka świeża i bym je sobie teraz przełożyła jako takie buty na wakacje, do gonienia z dziećmi, jak chodzimy na place zabaw, jako takie buty, których się, że tak powiem, nie boję uszkodzić. Natomiast kupię sobie jakąś jedną czy dwie nowe pary, w których będę mogła chodzić do miasta, do pracy, w takie miejsca, gdzie powiedzmy nie ma dzieci i gdzie nie ma też dużego zagrożenia zniszczeniem butów, ale te buty też muszą być wygodne, oddychające i w ogóle. Stąd ten przegląd. Jeżeli chodzi o buty Nine West, to one nie mają idealnie płaskiej podeszwy. Tutaj jest taka jakby gąbka, ale ta gąbka jest jednostajna, także nie ma żadnych wypustek. Niziutki obcas, tutaj nie ma fleka, zakłada się je tutaj przez zapięcie. Dosyć wygodne, aczkolwiek tak jak mi się wydaje, no, no nie wiem, bardziej mi się podobały na modelce. Tutaj mają sprzączkę ładną, ozdobną, widzę, że takie ozdobniki są teraz w modzie, natomiast jednak nie do końca mój gust. Tommy Hilfiger, ja mam buty Tomiego u siebie w szafie, jestem z nich zadowolona, dlatego zamówiłam sobie kolejne sandały, nietypowe jak dla mnie, bo takie, które się trzymają przez to, że są między palcami. Ja bardzo dawno takich butów nie miałam, zazwyczaj mnie obcierały, ale stwierdziłam, że może warto spróbować jakieś takie, wiecie, butów z wyższej półki, może będą lepiej wykonane i one tutaj też mają właśnie wszyty taki kawałek skóry, który ma sprawiać, że w tym miejscu nie będzie się y, ocierać. Także piszcie, jakie Wy macie doświadczenia, czy tego typu buty Was ocierają, czy nie. To jest kolor złota i to jest złoty szampański. Ja już też taki kolor butów miałam, tylko z innej marki. I tutaj też jest taka niewielka pianka wszyta, także ta podeszwa nie jest zupełnie twarda, ale jest dosyć płaska. Tutaj już obcas jest zupełnie minimalistyczny, praktycznie go nie ma. Zapinane z boku.
No i całkiem wygodne, z tym, że no zastanawiam się właśnie, czy na dłuższą metę one gdzieś nie będą mnie ocierać. Jak już idziemy w kierunku takich butów, to zamówiłam jeszcze inne pary. Mamy Melisę. Melissa swego czasu była niesamowicie popularna na YouTube. I tak, to są gumy w stu procentach z plastiku. Co Wam mogę powiedzieć, bo już miałam Melisy, tylko że miałam, wiecie, nie Melisy, tylko tą drugą markę. Buty a la baletki. I jak jest gorąco, noga się poci, to niestety, ale się strasznie ślizga w tej gumie, także to nie są buty na jakieś takie upały. Nie wiem jak w wypadku sandałów, gdzie jednak ta noga oddycha, wiecie, z każdej innej strony i nie wiem, czy się tutaj ta stopa będzie ślizgać, czy nie. Też jestem ciekawa Waszych opinii. Mamy tutaj ponownie zakładane na palec. Właśnie tak myślałam, że może ta guma nie będzie taka e, agresywna dla skóry. Zapinane są tutaj z boku, bardzo ładny mają kolor, były też inne kolory i są dosyć ciężkie. Dosyć ciężka jest ta podeszwa, ona jest też już troszeczkę grubsza, czuć tutaj jakąś amortyzację. Także no nie wiem, czy się zdecyduję. Wzięłam sobie rozmiar czterdzieści, jest to rozmiar odpowiedni. O, tutaj głowa byka się będzie odbijała na piachu, jak będziecie chodziły. No i tak się prezentują, przepięknie pachną, z tym, że jak dla mnie to one są jednak bardzo ciężkie. Ostatnie buty tego typu, marka Guess, i one są też dosyć szerokie, mi to odpowiada, uważam, że moja stopa w nich wygląda dobrze. Tutaj ponownie z takim ozdobnikiem, znowu na ten palec, tutaj jest wszystko fajnie zabezpieczone, na niewielkim obcasie i widzę, że to jest flek. Wygląda na to, że albo to jest tak zrobione, żeby... Nie, to nie jest flek, ale wygląda, jakby był flek. I tutaj mamy tylko taką skór-, skórzaną wkładkę naklejoną. Tu nie ma żadnej super poduszeczki. One są dosyć miękkie, ale nie, nie ma jakiegoś, wiecie, super amortyzacji. To jest problem jak dla mnie właśnie z sandałami taki, że większość sandałów jednak tę podeszwę ma zupełnie płaską i gdzieś tam na dłuższą metę niewygodną. No i jakie by te były, te mi się wydają jak na razie z tych wszystkich, które Wam pokazałam, że mają tą podeszwę najbardziej płaską i tak się prezentują. Sandały marki Tamaris. Ja już miałam kiedyś buty tej marki, mam rozmiar czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć i pół byłby lepszy. I tutaj widzę, że one nie są skórzane, tylko są z tworzywa, a byłam pewna, że są skórzane. Także coś sobie źle spojrzałam. Anti-slide, podeszwa. I one tutaj mają dosyć sporo tej pianki. Ta podeszwa jest dosyć gruba i jest dosyć wygodna, także to jest na pewno plus. Dość mocno też zabudowane, zapinane tutaj z boku na zameczek, nie na zameczek, tylko na paseczek. Chyba były też inne kolory, ale widzę, że biel, w ogóle jasne kolory są teraz bardzo popularne. I tego typu buciki, one mi się bardzo podobały na modelce, jednak tak na mnie nie do końca jestem przekonana co do tego, że ta podeszwa jest ciemna, a but jest jasny. No nie wiem, czy to jest tak do końca mój styl. Natomiast same w sobie buty są wygodne.
Buty marki Clarks. I ja już właśnie miałam całkiem sporo, bo chyba aż trzy pary butów marki Clarks, właśnie takich letnich sandałów, dlatego też ponownie zamawiam markę Clarks. Nadal je mam, tylko tak jak już mówiłam, one już tej skóry nie mają takiej świeżej, bo to jednak lata, wiecie co, też jak się chodzi na plażę nad wodę, no to ta słona woda i tak dalej, bo zdarza się wdepnąć. To tak to wygląda i one są skórzane tutaj na sto procent. Mam rozmiar trzydzieści dziewięć i pół, tak, taki powinien być. Natomiast tu jest mm, U S osiem i pół, czyli to będzie trzydzieści dziewięć i pół. Rozmiar jest na pewno dobry. Popatrzcie, jaki ładny ozdobnik. Mi się one kojarzą jako takie bardzo eleganckie sandały. Także o ile sandały mogą być jakieś bardzo eleganckie, to te mi się wydają właśnie bardzo eleganckie, minimalistyczne. Mamy tutaj ładny dodatek. Ja lubię tego typu krój buta. Najlepiej mi się trzyma na stopie, nigdzie mnie zazwyczaj nie ocierają. Ja z butów Clarksa jestem bardzo zadowolona. I co ważne, przejdźmy może do podeszwy. I tutaj podeszwa ma całą masę poduszeczek. Tu jest jedna poduszeczka, tutaj macie poduszeczkę, tu jest poduszeczka, tu jest oddzielna poduszeczka. Także wygląda na to, że będą wygodne. Są też dosyć ciężkie i to za sprawą tej podeszwy, bo ona jest dosyć solidna. Mamy niewielki obcas, nie wiem, czy to jest pół centymetra czy centymetr. Także ja lubię w każdych butach, żeby jakikolwiek obcas był, chociaż te pół centymetra, centymetr lepiej się czuję, mniej mi się noga męczy. No ale to myślę, że jest sprawa indywidualna. Także te buty bardzo mi się podobają i nie wiem, czy właśnie one ze mną nie zostaną. I druga wersja tych samych butów. Ja je zamawiałam i tak mówiłam, a całkiem spoko, ale nie wiem, czy będą mi się podobać, ale jak je nałożyłam na stopy, to jestem zachwycona, bardzo mi się podobają. Mamy tutaj rozmiar podo-, podo-, ponownie trzydzieści dziewięć i pół, jest to odpowiedni rozmiar na klocku, także całkiem w porządku, są naprawdę fajne. Ponownie mamy poduszeczki w kilku miejscach, tak jak na tamtych, super. Tutaj dodatkowo jest perforacja, tak żeby ta stopa oddychała. Tutaj mamy też, widzę, gumkę z tej strony, więc one delikatnie się będą naddawać i lepiej dopasowywać do stopy. Mamy też wiązanie wokół kostki, ale ze względu na to, że kolor tego buta, no w tym momencie jestem słabo opalona, bo jestem po majówce, więc nie jestem jakoś super opalona. Natomiast jak będę bardziej opalona, to ten kolor będzie bardzo się zlewał z moją skórą i będzie trochę wydłużać sylwetkę przez to, że jest obcas, a tego obcasa jest około cztery pięć centymetrów, tak na oko tu nie będzie siedem, on nie jest jakoś bardzo wysoki. Natomiast przez ten obcas but jest dosyć ciężki. Nie do końca wiem, czy, czy ten kształt obcasa mi się podoba, natomiast ta część podoba mi się bardzo i to jest ta sama linia jak te sandały na płaskim obcasie.
Nazywa się Signature, podpis, tak? Także no zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze taki element ozdobny. Także mam już dwie pary, które chciałabym <laughs> zachować. Muszę popatrzeć na film, czy na pewno mi się podobają i czy na pewno będę ich używać. Tak jak mówię, ja takie, w takich butach chodzę lata, więc mi się opłaca inwestycja w dobre buty. Coś może nie w temacie, ale sobie zakupiłam. Także te buty już zostały ze mną. Mam tu buty Adidasa, rozmiar czterdzieści. Właśnie jedna z Was, która kupuje Adidasy, mówiła, żeby brać sobie rozmiar większy niż normalnie i bardzo dobra to była rada. Faktycznie ta czterdziestka jest idealna. Buty szare z białymi paskami. Powiem Wam ciekawostkę. Teraz jak byłam w C C C kupować buty dla syna, to była taka promocja, że drugie buty dostajecie jakby gratis. I ja mu kupiłam buty i dostałam bon. Bon tam bodajże na siedemdziesiąt złotych i wzięłam sobie, weszłam na e-obuwie i ten bon aktywowałam. Te buty były oprócz tego przecenione i zapłaciłam za nie chyba sto czterdzieści złotych. Także jak, jak za takie buty myślę, że to bardzo fajna cena. One mają różową wyściółkę, bardzo ładne i wygodne buciki, także one na pewno ze mną zostają. Klapki i tutaj mam markę Lasocki, klapki skórzane. Jak wiecie, nie wiecie, ja nie cierpię klapek. Natomiast postanowiłam zamówić, bo mi się wydawały takie dosyć mocno zabudowane. Nie lubię tego efektu klapania, ja czuję, jakby mi ta klapka miała spaść z nogi. Więc żebym się dobrze czuła, to musi być dosyć mocno zabudowana i te mi się wydawały takie, także dosyć dobrze się trzymają. No dalej nie jestem przekonana do klapek, także może kiedyś, ale to nadal nie te, pomimo tego, że są wygodne, jakoś w klapkach się sobie nie podobam. Na niewielkim obcasie i one tutaj nie mają jakiejś super gąbeczki wepchanej, nie wiadomo czego, są powiedzmy standardowe, ale nie takie, nie jest taka zupełnie płaska ta podeszwa, nigdzie nie gniotą, to jest też skóra i mają ładny design. Zara miała bardzo podobne, także jeżeli chciałybyście coś z Lasockiego, to Lasocki ma właśnie klapki bardzo podobne do tych z Zary. A propos Lasockiego i a propos jeszcze jednej marki. Buty a la Birkenstock. I tutaj one są skórzane. Nie wszystkie Birkenstocki są skórzane. Sprawdzajcie sobie, bo teraz jak właśnie przeglądałam Bir-, Birken-, Bir-, Birkenstocki, to niektóre były skórzane, a niektóre nie. Druga uwaga też. Jeżeli lubicie tego typu buty, zajrzyjcie sobie na dział dziecięcy, bo są rozmiary do czterdziestu i te buty są w fajnych cenach, tylko nie są wtedy chyba skórzane. Ale były chyba po trzysta złotych. Nie było mojego rozmiaru, dlatego nie zamówiłam, ale były ładne. Także też taka uwaga, no nie wiem, mi się wydaje, że takie buty, czy to są dziecięce, czy nie dziecięce, to nie widać różnicy. Yy, zaraz będziemy porównywać z oryginałem, <laughs> także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, klapki wygodne, wygodne całkiem, tylko tak jak mówię, ja nie lubię klapek, one tutaj mają jakby, o, taki ozdobnik, w ten sposób się prezentują i już przykładamy Birkenstocki Birkenstocka.
trzydzieści dziewięć rozmiar, a te mam chyba też trzydzieści dziewięć, tak, trzydzieści dziewięć i obydwa rozmiary są odpowiednie i to są te Birkenstocki, które są skórzane. Także patrzcie sobie na to, bo jest różnica, są różne. Pamiętam, że były skórzane. Taka jest podeszwa, także mamy od razu porównanie. Niuans kolorystyczny, ale w Birkenstocku znajdziecie tyle kolorów, tam naprawdę te buty mają bardzo dużą gamę kolorystyczną, także wizualnie one są do siebie bardzo podobne. Więc jeżeli szukacie tańszego zamiennika, to myślę, że warto zajrzeć do Lasockiego, bo te buty są skórzane i mają taką samą wyściółkę jak tutaj, także ta wyściółka powinna być skórzana. Tak, tutaj jest skóra, a tutaj nie jest opisane, ale wydaje mi się, że tu również jest skóra w Birkenstockach. Także tak się to prezentuje. Jedne jak i drugie mają tutaj dziurki i możecie je sobie dopasować do stopy. Jeżeli macie węższą stopę, jeżeli macie trochę szerszą, no to można sobie je dobrze dopasować. Są tak samo wygodne, także tak się prezentują. I kolejne Birkenstocki, ale nie klapki. Dlatego się <laughs> zastanawiam, czy ich sobie nie zostawić, bo podobają mi się o dziwo na noc. Jakbyście mi powiedziały dwa lata temu, że będę rozważać Birkenstocki, to bym powiedziała, że no nie, no nigdy w życiu. Natomiast teraz, jak już szukam butów, przeglądam te różne buty, które są w ofertach, to naprawdę niewiele mi się modeli podoba, więc Birkenstocki <laughs> okazują się nie takie najgorsze. I zamówiłam sobie jasne, one też są skórzane, skórzaną mają, tak mi się wydaje, że ta wkładka była skórzana, ale wiecie, za tyle pieniędzy to chyba jest. I mamy tutaj regulowany tył, tu też są regulowane i one są wykonane ze skóry jakby lakierowanej. Trochę mnie tutaj już próbują <laughs> obedrzeć i tutaj od środka ta skórka też jest jakby licowa. O, ta jest jakby licowa. W poprzednich tych klapkach była bardziej przypominająca welur, a tutaj jest licowa i tak to wygląda. Także wyglądają ładnie. Mam tutaj rozmiar czterdzieści i ten rozmiar czterdzieści jest troszeczkę za duży. Natomiast mam jeszcze jedne. Zamówiłam jeszcze rozmiar trzydzieści dziewięć i tutaj one również są skórzane i ta skóra jest inna. Tamta była taka z połyskiem, a tu jest numbuk. Powiedziałabym, że to jest numbuk i od środka też jest numbuk, także nie jest taka śliska ta skóra. Jestem bardzo ciekawa. Piszcie mi, jeżeli macie Birkenstocki, czy to była dobra inwestycja, czy niedobra, czy macie też te sandały, czy, czy może macie klapki. Natomiast zastanawiam się, czy sobie tych nie zostawić, właśnie tych oryginalnych, żeby je przetestować. Ja ostatecznie nie zapłaciłam, już nie pamiętam, ile za nie zapłaciłam, ale raz, że były przecenione, a dwa, miałam jakiś dodatkowy kod rabatowy, bo jak zamówiłam je na Answear.
I na Answear miałam sto czterdzieści złotych taniej i one były jeszcze jakoś tam poprzeceniane, także ostatecznie chyba, no już nie pamiętam, nie będę tutaj strzelać, ile za nie zapłaciłam, ale mniej więcej połowę ceny. Także myślę, że nie najgorzej i może dlatego się właśnie na nie skuszę. To były wszystkie buty, jakie zamówiłam. Przejrzałam całe e-obuwie, praktycznie całe Answear. No i to były takie buty, które mi się najbardziej podobały. Tak jak już mówiłam na początku filmu, nagrywam ten film, bo sama butów szukam, także skupiłam się na tym, co konkretnie mi się podoba, nie na tym, co jest w trendach, czy co tam inni polecają, tylko na tym, co mi się podoba. I to były te buty, które mi się spodobały. Będę się zastanawiać, które zostawić. No, cztery pary, jedna już na pewno została i trzy następne. Nie wiem, czy potrzebuję tyle par obuwia, muszę się nad tym poważnie zastanowić. Mam jeszcze czas, bo mam trzydzieści dni na zwrot. Także spokojnie. Jeżeli lubicie buty, jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. Zapraszam Was do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!